Wszystkiego naj...
Cześć, jak się macie, kochani, z tej strony Olever, ze mną jest Maciarus i Barson, przywitajcie się!
Nie.
Wypierdalaj.
Oj.
Jest. E, kupiliśmy, moi drodzy, Escobar. Zostało mi trzysta hajsu, to sobie kupiłem skina, żeby być, żeby nie być bambikiem. E...
Ale z ciebie bambik.
Jesteś bambikiem.
Nie masz fałdolców.
Nie!
Kupiłeś.
Nie masz fałdolców, jesteś bambikiem.
Dobra, ready. Ta <laughs> gra powinna mieć współpracę z Fortnite.
Fortnite.
Dobra.
Jesteśmy złodziejami. Co robimy?
Minion take to.
Kradniemy piwo.
Tego też chyba nie robimy na cicho.
Piwo.
O, zobaczę sobie tę mapę.
Nie no, robimy na cicho, robimy na cicho.
No kurwa! <laughs> O, znaczy kurczę.
Ale chodź tu, chodź tu, chodź tu.
<laughs> Ja się przestraszyłem się.
Trzeba się będzie zająć tym kolegą miłym, przemiłym.
Tamten?
Straciliśmy torbę chyba.
A wiesz gdzie może...
Natomiast on jest oglądany przez kogoś chyba? Tylko traf.
Ile mamy toreb?
Kamera!
Ej, tam jest kamera!
Kamera!
Kurwa.
No to tyle z rano na cicho. Wchodzimy.
Dobra, pier...
Ale nie mamy toreb.
Tam trzeba mieć lockpick. Weź mnie osłaniaj może przez chwilę?
O, cywil ucieka, cywil ucieka! Nie ma! Wracaj tu! O!
Możesz mnie osłaniać przez chwilę chociaż, bo strzelają do mnie.
Cywila biłem, sorry.
Minimum take dwadzieścia tysięcy.
Mhm. No chodź, Olever, chodź. Już, jest bezpiecznie już.
O, ale super.
Co to jest jakiś kartel narkotykowy? Gdzie zostawiłem lockpick?
Mamy jedną torbę tylko.
Czemu?
Nie potrzebujemy więcej toreb.
No nie mamy więcej.
Pieniądze, dobra. Ej, tu są pieniądze, tu są pieniądze.
Yy, zabrałeś mój lockpick?
Ja nie brałem. Co to jest za miejsce? Jakiś węd tu jest.
I nie wiem, gdzie go zostawiłem dalej. No fajnie, fajnie, fajnie. Ej, bo tu jest całkiem sporo policjantów, panów.
To są kapiszony. Nie tam babcie.
Co? Oszczędzasz cywili. O! O, czekaj, nie trafiłem. O! O!
Czekaj, nie trafiłem. Czekaj, nie trafię, czekaj, nie trafię, czekaj, nie trafiłem.
Dlaczego nie ma więcej tych kurwa tych
Czego?
toreb?
Nie wiem, nie ma.
U mnie są wszystkie.
Oho.
Obecnie sobie otwieram drzwi.
Nie, ja idę z kra.
Power locked.
Czyli trzeba jakoś włączyć zasilanie w tym miejscu.
Jeden jest na, przy samym naszym aucie.
A, to jest jakaś kamera w ogóle. Papa. Powiedziałem papa.
O. Czemu?
Kamera jest niezniszczalna.
Okej.
Bo ta kamera jest zrobiona z niezniszczalnego metalu.
Mm. Plastiku?
Nie. Z majoranu.
Amelinium? Czym jest majoran?
Yo!
Chcesz papieroski?
Wow, narkomanie. Okej, czyli tu nic ciekawego się nie dzieje ogólnie?
Nie no, mnie swaci atakują.
Mnie też, czyli nic ciekawego. No, siema. To jest otwarta? Tak. Tak.
Otwieram, otwieram jakieś drzwi, ciekawe co to będzie.
Najwyraźniej jest.
A to jeszcze jest ten save vault.
O. Czy alkohol jest tutaj cenny?
Nie.
Nie.
Aha, tu było otwarte.
Nie dziękujcie za pięć tysięcy.
Dziękuję.
To było niezłe. Powiedział, żeby nie dziękować. W kamerze jeden. Tutaj za ladę trzeba wejść. Dobra. No, otwieraj to.
O, karta do piwnicy.
Mhm. A co tam skorzystam?
No, zostaw mnie.
Eee...
Tu jest węd za Mongoose.
Proszę nie wchodzić za ladę. Ja tu sprzedaję alkohol. Jak na serwerze Olevera.
<laughs>
Ale tak nie wolno, tam są dzieci. Jak mam otworzyć drzwi w piwnicy?
O, o, tu jest torba.
Maciarus y, One Armed Robber Speedrun Any Procent.
Jo, wszyscy.
Dobra, mówcie to, mówcie, że alkohol jest bezwartościowy i ja go pakuję.
No to byśmy chcieli znaleźć wejście. Na dół. A, power switch.
Już go włączy, wyłączyłem wcześniej.
Zbieramy amunicję. Czemu przy-, przyprowadzasz kapiszonów tutaj?
Y, zepsuło się.
Co się zepsuło?
Kapiszon.
Aha, teraz na dworze trzeba jeden otworzyć.
Aha, nie można chować tego tutaj. Szkoda.
Y, potrzebuję pomocy, jestem na dworzu i mogą do mnie podejść z czterech stron w zasadzie.
Wiesz, ja tutaj chyba zabiłem już dwudziestu tych, więc sorry.
Yy.
No dobra, do mnie właśnie strzela dwudziestu.
Do mnie też.
Jezus Maria, właśnie widzę. Kurde! Aha, ile ich tu jest. Wiesz co, Maciarus, chwa- chwała ci, że jednak w ogóle się podjąłeś atakowania tylu osób. Bardzo jesteś naszą ostatnią nadzieją.
Tak.
Mm.
Moje ciało pilnuje tego powerboxa. Oni, oni się nie ważą zbliżyć do tego powerboxa, póki ja tu jestem.
Cześć, Maciarus.
To jest... <laughs> O, Barson chyba tu idzie.
Zamknęli mi to na... No!
Ogólnie fajne jest to, że oni nawet nie podchodzą do tego powerboxa, więc...
Ich jest tu tylu, że nie powiem.
No, powerbox się skończył.
Jeszcze jeden, ja pierdzielę. Jezus Maria, ich idzie coraz więcej.
Ogólnie za tobą jestem i oni też.
No, dużo ich.
Eee. Vote to restart. Restart heist po prostu. O.
Dużo ich, za dużo ich. Mina kanapy.
Bo po prostu nie jesteśmy zgrani. Powinniśmy wejść wszyscy naraz i zabić ich wszystkich.
Patrzcie na to.
Wiecie co? Wiecie co? Co jeżeli po prostu wejdziemy tam i wszystkich zamordujemy? Dawaj, Olever.
E, wiecie, że mamy cztery torby nagle? <laughs>
Aha, cywil, ale że cywil zadzwonił, co za konfident.
No super, super.
O. Gdzie jest mój, gdzie jest mój screwdriver?
Nie traćcie życia na nich.
Zgubię...
Yy, mamy drilla przy sobie gdzieś.
Dobra.
Mogę wydrillować tam drogę do środka.
Screwdriver w ogóle mi zniknął, lol.
A nie lockpick?
A nie wiem, nieważne. A czekaj, jest!
Są lockpicki i jest drill.
A jest jednak, nieważne, zmieniam zdanie. Jestem po prostu ślepy.
Pośpiesz się. Pośpiesz się.
Skończyłem już.
Dobra, idę mordować cywili.
Zamknę drzwi na wszelki wypadek.
A to po co tutaj już mogę uciec.
Yy, Maciarus speedrun game any procent. Tutaj jest, to jest marnowanie czasu. Tutaj będziemy mogli za chwilę wejść. Okej. Tutaj będzie trzeba...
Eee.
Tu jest wyjście, mogłem to zachować. To zamknę w sumie.
Już oni też umieją otwierać.
Ale da się to zamknąć na klucz, klucz jakoś. Wyjdź stąd. Wyjdź stąd. To trzeba będzie otworzyć.
Ja, ja jakiś, już kasę jakąś zdobyłem. Dokładnie pięć tysięcy.
Olever, co ty robisz?
Tam.
Wiesz co było śmieszne, gdybym ci teraz zabrał po prostu z ręki.
Nie rób tego. Nienawidzę cię.
<laughs> Zasłużyłeś sobie. Na glebę!
No.
Mamy jednego niezabitego cywila. To progres.
Do... Dobij go.
Nie.
Zostaw majora.
Major ma przeżyć. Nie, chwila, major? Jaki cywil? O czym wy mówicie?
Jezu, brygada specjalna.
Teraz się musimy tutaj bronić we dwójkę. Olever, nie wychylaj się, po prostu siedź w środku i strzelaj do kogokolwiek się przyjdzie. Mamy przewagę w tym miejscu.
Bez... Ej, tutaj jest karta do piwnicy. W tym miejscu.
Wiem, ale ta karta...
A ona jest power lock.
Tak, właśnie ta karta działa tylko jeżeli masz... Yy, na cicho grasz.
A no, rzeczywiście, masz rację.
A my na cicho nie umiemy.
Olever, wracaj się. Zginiesz zaraz.
To bijemy ich po prostu.
Piwo mogę wziąć? Nie mogę.
Potrzebuję szybciej strzelonej broni. Jak najszybciej.
Musisz bić level.
No właśnie wiem. Ale my nie dostaniemy za dużo expa za to. Wiesz co, sobie zgarnę trochę amunicji, bo mi się kończy.
No to zgarnij.
Skończyłem box. Teraz tam trzeba na dworze. To jest ten, który nas ostatnio zabił, więc trzeba go jakoś taktycznie chyba zabić.
Ja mam tu trzech swatów, którzy mnie zaraz zabiją.
Yy, gdzie jesteś, Barson?
Nie, ja się schowałem. Ja jestem na kamerkach.
Okej, ale mógłbyś do mnie przyjść.
H P se regeneruje.
Okej. Okay. Do mnie idzie ogólnie taka fala jakichś siedmiu chłopa.
Imigrantów?
Tak.
Siedmiu migrantów?
Ty jeden żyje, jeszcze jeden cywil. Aaaa!
Czemu zrobiłeś Luki A, ach, scream?
Niechcący.
Trzeba się chować za wszystkim, czym możesz się chować. Musisz mieć przewagę w strzelaniu.
Bo się chowam.
Ale to jest... Ale ich dużo jest, ja pierdzielę.
No sporo ich jest, sporo ich.
A wy robicie już tego wenta na dworze?
Nie, my robimy powerboxy.
Znaczy no tak, Fireboxa.
No tak, tak. Już jest prawie skończony.
Bo to chyba cztery, nie?
A nie trzy?
No jest jeszcze jeden w budynku, gdzie, przy tej ścianie i jeszcze jeden tam w piwnicy znalazłem, znaczy przy piwnicy znalazłem.
No to słabo, słabo. E, już się kończy ten. Dobra, skończył się. Trzeba lecieć szybko.
A czekaj, bo to chyba jest po prostu ten, którego przed chwilą widziałem?
E, brygada.
A nie, tu... A nie, nieważne.
Maciarus speedrun any procent.
Jestem na low, bardzo low.
Ja lecę ogólnie tak na bezpieczny. Gin.
Oni się przy naszym aucie kampią, nie żeby co.
No to niech się tam kampią. Barson, wejdź do środka, bo za chwilę zginiesz.
O,
Ej, można w sumie w ten, w toalecie kampić.
o to ja wejdę do damskiej.
Jeszcze jest jeden powerbox miejski.
Ej, Olever, nie wchodź do męskiej, okej?
Ej, ej, ej!
Olever, nie wchodź do męskiej. <laughs> Mówiłem ci.
Jeszcze jest jeden powerbox tutaj w piwnicy.
No, to mówiłem.
Czy otwierasz mi te drzwi specjalnie na sobie zamknij?
Barson, pomóż nam.
Piwnica chyba będzie najgorsza, tak statystycznie mówiąc.
No wiesz, ja zabijam tutaj ciągle.
Okej.
A to ich zabijaj bliżej, bliżej nas.
No ale ja im blokuję, ja im blokuję przejście.
Chyba ten jeszcze żyje. Oni sami sobie blokują przejście swoimi ciałami. Co dużej różnicy ty nie robisz.
O kurwa.
Kończy mi się amunicja.
O, udało się.
Skończy się box, dobra, to teraz ja sobie uzupełniam ammo i możemy lecieć po kolejne. Gdzie jest kolejny?
Na, na, na dole jest, tam gdzie Barson.
A, już, już go Barsonowi, dobra. To lecimy Barsonowi pomóc. No, te drzwi są otworzone już. No jest.
Okej.
Chodzi. A, ten, tu jest boksik, dobra.
Ale to i tak dokończmy tego jeszcze.
Hmm.
No bo trzeba.
Ej!
O matko, sporo ich. Sporo ich za tobą.
O kurwa!
Barson, osłania mnie.
Pomocy, chodźcie tu, chodźcie tu wszyscy! O kurde.
Tu idzie cała brygada F F.
Zdejmujemy ci ich po kolei. Na szczęście oni mają bardzo płytkie wejście, więc jak wchodzą, to od razu na nie strzału. Wiesz co, to drzwi po prostu zamknę na razie.
Kto ma tą wiertarkę?
Ja będę miał chyba screwdriver, ale to zaraz. Chyba? No mam.
A, help, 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 help. Ja, ja
Barson! O matko.
mówię, il, ilu ich? Oni tu ciągle idą.
No i nie będą ciągle szli, musi jedna osoba pracować, a reszta musi osłaniać.
Na szczęście oni strasznie długo zajmują, żeby oddać pierwszy strzał.
Ja jakieś paczki przeniosłem.
Olever, mam drilla. Mam drilla. Musisz tylko wytrzymać chwilę.
Dobra. Jak rzucił? Gdzie on jest? A, tutaj.
Tu.
Dobra, osłaniam cię.
Najlepiej własnym ciałem.
Własną dupą nawet.
Uuu. Szkoda, że jestem odwrócony.
O, paczka jaka. O, co się stało? Bardzo we mnie rzucił paczką, super.
<laughs> Paczka jest dużo warta.
Maciarus otwierający wrota do Hogwartu, żeby zabić Gandalfa.
Chcesz kawy?
Nienawidzę Gandalfa.
Jesteś Gandalfem.
Nienawidzę Gandalfa. Nienawidzę Gandalfa. Gandalf powinien umrzeć.
Ty jesteś Gandalfem.
Gandalf powinien umrzeć. Uuu, duffel bag za darmo. To są narkotyki.
No.
Ale ty jesteś Gandalfem.
Nie, jestem przeciwnikiem Gandalfa numer jeden. Nie oglądałeś chyba filmu.
A w tym filmie nic nie ma.
Widać, kto oglądał film. Ja spędziłem tyle nad tym filmem, a ty teraz nagle mówisz, że tam nic nie ma.
No, bo to prawda.
U, met. Najpierw meta. Teraz
A!
coś innego. Cały czas zapominam, że oni tam dalej są. Wiesz co ja sobie wy... O Boże!
Nie, to jest fala teraz.
Ale weź mnie osłonię.
To jest fala po prostu, nie ma co wychodzić.
Mhm. Dobra, idę to wszystko zanieść.
Po prostu Brzos gra w Reventurę. Who is Brzos?
Kibli toilet? A co to?
Ja tutaj nam ładnie segreguję, co musimy jeszcze wziąć.
Trzeba później te paczki. Da się jakoś szybciej opróżnić te paczki.
No jakbyś... Chyba się, może się da jakoś obracać, ale to nie chce mi się sprawdzać już. Dodatkowo jak tak ruszasz, to niektóre w ogóle się glitchują pod mapę, więc tracisz trochę kasy jak coś.
Okej, okej.
Bo było siedemdziesiąt sześć tysięcy, siedemdziesiąt jeden tysięcy.
Przestań strzelać. A te duże można wziąć? Nie. Zapalniczka pewnie nic nie jest warta, ten cygar raczej też nie.
Tutaj na podłodze macie przecież.
No, faktycznie.
Już to pokładałem.
Teraz mógłbyś poukładać parę tych strażników na podłodze.
Nie chce mi się.
Tych stróży prawa, którzy dzielnie pracują, abyśmy my nie mogli żyć.
Ja po prostu biegnę.
O!
Dobra, Olever, pakuj to. Pakuj wszystko, co masz, czego nie masz, też możesz zapakować.
Fuck, co się stało?
Ja bronię naszej...
Olever, wypadło ci z ręki.
Lol.
Tam jeszcze trochę zostanie, trzeba będzie na jeszcze raz się przejść, najwyraźniej.
Dobra, to się cofniesz.
A ty?
Też mogę.
Oboje się musimy chyba cofnąć.
Aż tak to...
Musimy zrobić, musimy zrobić maksymalny profit.
Nie no, jedna osoba starczy chyba.
Musimy zrobić maksymalny profit, Olever.
Kurwa, ile? sto pięćdziesiąt dwa tysiące, yo.
No, maksymalnie jest dwieście pięćdziesiąt.
Mm.
Czyli w teorii raz robiąc ten napad mogę sobie kupić nową bluzę w końcu.
<laughs> Nie lepiej broń sobie kupić nową?
Po co mi broń? I tak mam najlepsze accuracy z naszej drużyny.
K. Akira Simasy.
Ale to tak nie działa.
Ło, dwieście kafli. Nie, wypadła jedna paczka. Już, naprawiam. O. Siema.
Czy jeszcze coś sprawdzam?
Zostawiliśmy jakieś cywila przy życiu.
Sprawdzam, czy coś jeszcze jest tutaj. Posprawdzajcie wszystko.
O, den.
Chyba... Wow.
No nie, już skończyliśmy. Już każą nam uciekać z pieniędzmi.
No to ja muszę się przedrzeć.
No ja już się przedarłem właśnie przez swoją falę i umieram.
To kto umrze, to umrze i trudno.
Wyjdź! Olever, chodź tu. Pu, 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 pu. Pu, pu, pu. Olever, chodź.
Olever, chodź tu.
Olever. Olever, chodź tu. Olever, oddaj mi ten Grimace Shake.
Nie, ja chcę mieć Grimace Shake dla siebie.
<laughs> Oddaj mi Grimace Shake.
Chodź, bo idzie kolejna fala.
Nie.
On mi, on mi zabrał Grimace Shake.
Fala idzie.
Oddaj mi ten Grimace Shake. Mam go, mam Grimace Shake.
A, nie, nie, rzucam.
Bo zacznę wyciągać kasę z furgonetki.
Już biegniemy.
Spokojnie, już idę z Grimace Shake'iem.
O kurwa. Dobra.
Yo.
dwieście siedem tysięcy.
Sunia. Mam czwarty level.
O, siódmy się od razu bił.
Mam piąty level.
O.
Tak, wychodzę z gry.
Mam szósty level.
O, dobra, dzięki, dziękuję za oglądanie, kocham was, siema.
Chwila, bo ja... Co to znaczy? Aha, a tak okłamywać widzów?
trzysta tysięcy ta broń kosztuje. trzysta tysięcy.
Tak okłamywać swoich widzów?